Promesy z finansowym wsparciem na inwestycje drogowe trafiły do sześciu gmin oraz powiatu sandomierskiego. W sumie wojewoda świętokrzyski Agata Wojtyszek wręczyła siedem symbolicznych czeków o wartości prawie piętnastu milionów złotych. Remonty infrastruktury będą możliwe w ramach Funduszu Dróg Samorządowych. W trakcie spotkania z samorządowcami wojewoda Agata Wojtyszek przypomniała, że utworzenie Funduszu Dróg Samorządowych przyniosło lokalnym samorządom wiele korzyści w poprawie infrastruktury. Korzystnym dla beneficjentów faktem jest również to, że drogowe inwestycje mogą być realizowane w cyklu wieloletnim.
Jeśli chodzi o Fundusz Dróg Samorządowych, to jest fundusz nowy, który powstał dzięki rozmowom z państwem. Jak zaczynałam swoją pracę w dwa tysiące piętnastym roku jako wojewoda, od początku słyszałam od państwa, że ten program rozwoju gminnej i powiatowej infrastruktury drogowej należy zmienić. Przede wszystkim on jest z tego powodu niedoskonały, że zadania nale-, musicie wykonać w jednym roku. W jednym roku dostajecie zapewnienie finansowania, wykonujecie przetarg, musicie go, musicie wykonać fizycznie pracę, tak, przy pomocy wyłonionej firmy i jeszcze to zadanie rozliczyć. I często było to bardzo trudne, żeby zakończyć to zadanie, a często rezygnowały samorządy z takich zadań, które no, wymagały dłuższej, dłuższej pracy. Dziś mamy program, właśnie po tym jak pan premier wysłuchiwał też moich sugestii między innymi, ale też innych wojewodów na naradach, parlamentarzystów. I dziś mamy program, który pozwala na realizację zadań nie tylko w cyklu jednorocznym, ale i wieloletnim. I takie zadania w cyklu wieloletnim również w naszym województwie posiadamy.
W powiecie sandomierskim dzięki otrzymanemu wsparciu zostanie wyremontowane trzy odcinki dróg. Starosta sandomierski Marcin Pilnik, dziękując za promesę, przyznał jednak, że potrzeb inwestycyjnych do zrealizowania jest jeszcze wiele. Jak dodał, dzięki inwestycjom nie tylko poprawi się stan dróg, ale również bezpieczeństwo mieszkańców.
W ramach tych środków wyremontujemy trzy odcinki drogowe. Odcinek drogi w Chobrzanach w gminie Samborzec, odcinek drogowy w gminie Dwikozy, miejscowość Szczytniki oraz w Pęchowie, gmina Klimontów. Na pewno te pieniążki, te inwestycje, które będą jeszcze w tym roku zrealizowane, poprawią stan bezpieczeństwa mieszkańców. Te odcinki dróg zyskają nową, nową nawierzchnię drogową, która do tej pory była dosyć zdewastowana. Na pewno każdy taki remont upiększa nasz powiat i stawia go bardziej bezpiecznym. Ja tylko jeszcze wspomnę, że już wnioskowaliśmy o środki z kolejnego naboru w ramach Funduszu Dróg Samorządowych. Są to odcinki dróg w miejscowości Obrazów, jest to odcinek z Głazowa do Obrazowa, Oraz w miejscowości Chobrzany drugi etap.
Wsparcie otrzymało sześć samorządów. Największym beneficjentem programu, który otrzymał ponad osiem milionów wsparcia, była gmina Klimontów, która dzięki dofinansowaniu poprawi stan dziewiętnastu odcinków dróg.
Mamy dziewiętnaście, dziewiętnaście odcinków dróg, w tym cztery ulice w Klimontowie. Jedna ulica już została wyremontowana, Batalionu Chłopskich. Piękna ulica z chodnikami, z, z przejściami dla pieszych, oświetleniem i kolejne jeszcze trzy będą wyremontowane. Ulica Snyka, Norwida. Również będzie wymiana chodników, będą budowane chodniki na tych ulicach, miejsca parkingowe. Także na pewno te uliczki odzyskają blask i świetność właśnie w Klimontowie. No i pozostałe, pozostałe zadania to, to, to drogi wiejskie z poboczami, z, z infrastrukturą, tu z rowami i tak dalej. No i są to różne zadania, dłuższe, krótsze odcinki, także jest, jest tego bardzo dużo i w wielu miejscowościach.
Inwestycje drogowe ruszą również pełną parą w gminie Koprzywnica.
Bardzo dziękuję za te środki, które płyną do gminy Koprzywnica, bo bez tak ogromnego dofinansowania na poziomie sześćdziesięciu procent no niestety nie bylibyśmy w stanie udźwignąć tego zadania jako jedyny inwestor. Dlatego ponad milion złotych w ramach tych środków wykonamy trzy odcinki dróg, dwa będą w gminie, w samym mieście Koprzywnica, ulica Klasztorna, ulica Czynowa i bardzo długo wyczekiwana taka droga, to będzie odcinek ponad dwóch kilometrów, droga, która poprawi znacznie dojazd do pól, to będzie droga Krzcin-Łukowiec, gdzie kosztorys jest około miliona złotych.
Ze wsparcia na remont dróg skorzysta również miasto Sandomierz oraz gminy Samborzec, Łoniów i Obrazów. Na terenie całego województwa świętokrzyskiego dofinansowanie otrzymało trzysta sześć zadań. W sumie w powiecie sandomierskim zostanie wyremontowanych ponad dwadzieścia odcinków dróg.